Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku z serii Największe górskie tragedie. Tematycznie pozostajemy drugi tydzień z rzędu w Związku Radzieckim, ale historia, o której opowiadam w tym odcinku, wydarzyła się ponad trzydzieści pięć lat wcześniej. Jest to jedna z tych historii, których zgłębianie jest niezwykle ciężkie, ponieważ to, co wydarzyło się wtedy w górach Pamiru, no jest po prostu wstrząsające i aż trudno uwierzyć, że ta historia wydarzyła się naprawdę. Nie przedłużając, zapraszam Was do dzisiejszego materiału. Historia, którą dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, rozegrała się w górach Pamiru, jednych z najwyższych pasm górskich w Związku Radzieckim. Był luty tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, wojska niemieckie oblegały Moskwę, Stalingrad, trwała też blokada Leningradu, a cała gospodarka Z S R R została przestawiona na tory wojenne. Wydarzenia, o których opowiada ten odcinek, rozegrały się ponad trzy tysiące kilometrów na wschód od linii frontu. Na lotnisku w mieście Stalinabad, obecnie stolicy Tadżykistanu, Duszanbe, znajdował się samolot R pięć. szesnastego lutego wsiedli do niego funkcjonariusze N K W D. Na pokładzie znaleźli się pilot Wasilij Kniażniczenko, szef oddziału granicznego w Pamirze major Andrzej Masłowski, pracownik Komisariatu Ludowego N K W D kapitan Michaił Wichrow oraz pracownik N K W D tadżyckiej S R R Żukowski. Poza tym zespołem w maszynie znalazła się także trzydziestoletnia Anna Gurjewa, żona kierownika lotniska w Korog. Anna zabrała także ze sobą dwójkę dzieci, dziesięcioletniego syna Aleksandra z pierwszego małżeństwa i sześciomiesięcznego Walerego. Celem lotu było dotarcie właśnie do lotniska oddalonego około czterysta kilometrów w miejscowości Korog. Anna chciała dostać się do męża Iwana, a ze względu na te wysokie góry Pamiru jedyną drogą była droga powietrzna. Na pokładzie znalazła się więc trochę przez przypadek, gdyż lot przeznaczony był dla funkcjonariuszy N K W D. Samolot R pięć był maszyną dwumiejscową. Wiem, że zdarzały się loty pięcioosobowe, ale nie mam pewności, czy formalnie legalne było przewożenie większej ilości pasażerów. W tym wypadku aż siódemki, w tym dwójki dzieci. Z pewnością słuchają mnie teraz fani aeronautyki i zachęcam, żeby oni wypowiedzieli się szerzej na ten temat. Często udzielali się oni pod odcinkami z wątkami lotniczymi, także zachęcam, żeby też wypowiedzieli się na temat maszyny R pięć. Tutaj jedynie w skrócie opowiem o tym samolocie. R pięć były maszynami rozpoznawczymi.
Jednosilnikowymi dwupłatowcami produkowanymi seryjnie od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku zaprojektował je słynny radziecki konstruktor Nikołaj Polikarpow. Egzemplarz, o którym mówimy w tym materiale, prawdopodobnie posiadał poza miejscem dla pilota także taką czteroosobową kabinę pasażerską. Oprócz lotnictwa wojskowego maszyny te stanowiły wyposażenie także lotnictwa wojsk N K W D, głównie ochrony pogranicza, i właśnie taka jednostka szesnastego lutego opuściła Stalinabad i skierowała się w stronę gór. R pięć w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku była już maszyną mocno przestarzałą, a przy tym nie nadającą się do lotu nad tak wysokimi górami jak Pamir. Aby to zadanie było możliwe, pilot musiał obrać kierunek na tak zwane bramy górskie, czyli przelatywać w miejscach takich jak przełęcze, gdzie góry są najniższe, pomiędzy szczytami. Tego feralnego dnia, półtorej godziny od startu o piętnastej, pilot Wasilij Kniażniczenko, chcąc ominąć szczyty o wysokości około pięciu tysięcy dwustu metrów, skręcił w kierunku przełęczy znajdującej się pomiędzy takimi masywami górskimi. Niestety w pewnym momencie widoczność spadła do zera. Gdy maszyna przelatywała nad granią, zahaczyła o zbocze. Pilot stracił kontrolę nad maszyną, silnik zgasł, a chwilę później R pięć rozbiła się na ośnieżonym górskim zboczu. Pasażerowie znajdowali się na wysokości około czterech tysięcy dwustu metrów. Wszyscy przeżyli katastrofę, ocaleni o dziwo nie odnieśli żadnych poważnych obrażeń. Zakończyło się na kilku skaleczeniach, siniakach i guzach. Szybko dopadła ich wtedy choroba wysokościowa, lecz nie okazała się ona dużym zmartwieniem i po niedługim czasie jej objawy ustąpiły. Na tej fotografii dokładnie widać miejsce dramatu z zaznaczoną lokalizacją, gdzie znajdował się wrak. Zdjęcie to zostało wykonane dopiero czterdzieści lat później, podczas takiej ekspedycji, której celem było zniesienie resztek samolotu. Rozdział drugi. Sztuka przetrwania. R pięć, w przeciwieństwie do samolotu, który rozbił się w Andach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, był maszyną dużo mniejszą, nie dało się w niej tak wygodnie biwakować jak w kadłubie ponad dwa razy dłuższego Fokkera F dwadzieścia siedem. Rozbitkowie nie byli przygotowani na tak surowe warunki, w nocy temperatura spadała do około minus trzydziestu stopni, a gdy wiał silny wiatr, odczuwalna temperatura była jeszcze niższa. Wojskowi nie chcieli biernie czekać. Szybko postanowili działać. Jeszcze szesnastego lutego pilot i kapitan N K W D Michaił Wichrow opuścili wrak i wyruszyli na poszukiwanie drogi, wierząc, że uda im się odnaleźć zejście do rzeki Pancz. Wyruszyli około dwie godziny po katastrofie. Niestety nie znaleźli bezpiecznego zejścia i po około godzinie wrócili do R pięć. Wówczas rozpoczęło się liczenie zapasów żywności. Z pamiętnika Anny Gurjevy.
Od początku katastrofy mieliśmy masło sześćset gram, kiełbaski jeden kilogram, ser tysiąc dwieście gramów, jedna puszka krabów, wódka arak trzy i pół litra. Raz dziennie zjadaliśmy po kilka gramów różnych produktów. Wody zupełnie nie było. I do dziewiętnastego lutego jedliśmy śnieg. To, co ważne, to niestety w ogóle nie mieli oni wody pitnej, a jedzenia również nie było zbyt dużo. Przy oszczędnym porcjowaniu i wydawaniu posiłków mogło go wystarczyć na około kilka dni. Przez krótki moment pojawiła się wtedy nadzieja. W oddali dostrzeżono samolot. Około godziny czternastej samolot Korok Stalinabad przyleciał nad Pandżem, po naszej lewej stronie około dziesięć kilometrów od nas. Najwyraźniej nas nie zauważył i nie zatoczył kółek. Kolejne wyjścia utwierdziły rozbitków w przekonaniu, że ich wrak znalazł się na krawędzi lodowca. Dookoła nich znajdował się głęboki śnieg, który z jednej strony utrudniał poruszanie się, bo zapadali się w nim popachy, a z drugiej strony to najprawdopodobniej dzięki niemu udało im się przeżyć katastrofę. Pilot sugerował, aby nie ryzykować zejścia w trudnym terenie i zostać we wraku, oczekując na przybycie samolotu ratunkowego. Najwyższy stopniem z tej grupy był major Andrzej Masłowski i prawdopodobnie dlatego to on postanowił zarządzać jedzeniem i wydawać je pozostałym. Postanowił, że każdy będzie jadł tylko raz dziennie. Warunki były bardzo trudne, mróz przenikał do kości organizmy rozbitków. Wrak opuszczali rzadko, głównie po śnieg, który jedli, próbując zaspokoić swoje pragnienie. Miejsca było tak mało, że spali oni ściśnięci, siedząc sobie na kolanach. Mijały kolejne dni, a pomoc nie nadciągała. Zapasy żywności szybko się kurczyły, co zmotywowało w pewnym momencie funkcjonariuszy N K W D do jeszcze jednej próby wyruszenia po pomoc. dziewiętnastego lutego opuścili swoje schronienie. W głębokim śniegu przeszli aż sześć kilometrów, lecz mimo to nie odnaleźli oni bezpiecznej drogi zejścia. Odmrożeni i wyczerpani wrócili do wraku samolotu. Dwa dni później postanowiono spróbować roztopić jak największą ilość śniegu i ich starania zakończyły się osiągnięciem kilku szklanek wody. Anna postanowiła wykorzystać też znaleziony dziennik pokładowy i prowadziła w nim swój pamiętnik. Tak wyglądał wpis z połowy marca. Kochanie, siedzimy tu przez cały miesiąc, a oni nie nadlatują ani nie przychodzą z żadnego kierunku. Walery zmarł dwudziestego czwartego lutego o siódmej rano. Pomimo starań Anny, niestety sześciomiesięczne dziecko nie miało szans, aby przetrwać w tak trudnych warunkach.
Kobieta płakała przez cały dzień, a wieczorem owinęła Walerego w płótno i przeniosła do drugiej strony kadłuba. Pewnej nocy mężczyźni usłyszeli wystrzały, choć początkowo mieli oni nadzieję, że to zapowiedź nadejścia ratowników, to po chwili zrozumieli, że najprawdopodobniej muszą znajdować się w pobliżu przygranicznej placówki wojskowej. Po siedmiu dniach skończyły się zapasy żywności i z rozbitków szybko zaczęły uchodzić siły. Tamtego dnia zjedzono ostatnie sto pięćdziesiąt gramów sera i dwadzieścia gramów masła. dwudziestego czwartego lub dwudziestego piątego lutego Rosjanie postanowili podjąć ostatnią próbę ratunku. Byli przekonani, że kobieta z dzieckiem nie będzie w stanie przejść gór, więc nie chcieli zabrać jej ze sobą. Obiecali Annie, że gdy dotrą do cywilizacji, to niezwłocznie wezwą dla niej pomoc i wskażą ratownikom miejsce położenia wraku. Po odejściu mężczyzn Anna i Sasza postanowili zaizolować jak najlepiej kabinę. Mieli teraz więcej miejsca, podgrzewali i topili śnieg, dzięki czemu mogli uzyskać trochę wody. Niestety trzeciego dnia od odejścia towarzyszy skończyły im się zapałki. Jedyne, co mogli robić, to czekać. Ratunkiem dla Anny był pamiętnik. Kobieta dość sucho i lakonicznie opisywała w nim te straszne wydarzenia. Oprócz wspomnień Anna pisała także listy do bliskich, męża Iwana, syna Wowy i najbliższej rodziny. Podobnie postępował także młody Sasza. Mama próbowała bawić się z dzieckiem, grając w domino i zachęcając go do rysowania. Robiła wszystko, aby odwrócić uwagę syna od głodu. Do słoików zbierała śnieg i roztapiała go ciepłem swojego ciała. Na początku marca z przeraźliwego głodu wzięła coś ostrego i przeszła do miejsca, gdzie zostawiła Walerego. Wszystko opisała w pamiętniku. Chciała ratować Saszę i oboje musieli coś jeść, jeśli chcieli przeżyć. Niedługo później pogorszyły się warunki pogodowe. Śnieg całkowicie zasypał wrak. Anna musiała wykopać wyjście, aby nie udusić się wewnątrz kabiny. Mijały kolejne dni, podczas których matka z dzieckiem coraz bardziej głodowali. W pewnym momencie, gdy chłopiec zaczął zachowywać się nienaturalnie, miał omamy, Anna postanowiła przeciąć swoją rękę i przysunęła ją do ust syna i w ten sposób w minimalnym stopniu zaspokoić jego pragnienie. Niedługo później Sasza zasnął spokojnie. Niestety nie trwało to długo, bo kilka godzin później przebudził się i ponownie miał zaburzenia świadomości. Jego objawy przypominały delirium. Chłopiec był pobudzony, majaczył i miał halucynacje.
Po kilku kolejnych dniach Sasza zmarł. Przed śmiercią podziękował Annie za wszystko i poprosił, aby ta, gdy przeżyje, upiekła ciasto z rodzynkami i rozdała je wszystkim bliskim, aby w ten sposób go upamiętnić. Tragedia syna miała miejsce dwudziestego drugiego marca, pięć dni po tym, gdy skończyło im się mięso i ponownie nie mieli co jeść. Minęło pięć tygodni od katastrofy R pięć. Dlaczego ratunek nie nadchodził? Czy radzieccy towarzysze, którzy poszli po pomoc, nigdy nie dotarli do cywilizacji i dlatego nikt po prostu nie dowiedział się o tym, że we wraku wciąż żyje Anna i jej syn oczekujący pomocy? Właśnie tak myślała wtedy kobieta. Była pewna, że jej partnerzy po prostu zginęli. Takie przekonanie wydawało się najbardziej logicznym wytłumaczeniem. Niestety, jak pewnie już zauważyliście oglądając inne odcinki na kanale opowiadające o wydarzeniach ze Związku Radzieckiego, często dochodziło w nich do nielogicznych decyzji, czasami wręcz absurdalnych sytuacji. Tak było również i w tym przypadku. Po kilku dniach, już na początku marca, Wichrow, Masłowski i Kniażniczenko wyczerpani i ledwo żywi dotarli do wsi Matraun. Pośród nich nie było wtedy pracownika N K W D Tadżyckiej S R R Żukowskiego. We wsi spotkali oni miejscowych mieszkańców, którzy przewieźli ich do Korogu. Cała trójka trafiła wtedy do szpitala na leczenie poważnych odmrożeń, lecz żaden z ocalałych nie wspomniał wtedy ani słowem o innych ofiarach katastrofy i pozostawionych we wraku Annie i Aleksandrze. Po prostu o nich zapomnieli. Później miejscowi powiedzieli, że gdyby dowiedzieli się, że we wraku znajduje się chłopiec i kobieta, to udałoby im się uratować zarówno Annę, jak i jej syna. dwudziestego piątego marca Gurjewa napisała w pamiętniku: Pogoda nadal szaleje, obfite opady śniegu, wielki huragan. Jestem bardzo spragniona, w ustach wszystko miękkie. Jadłam śnieg, nie jadłam nic, co pomaga i w ogóle nie mam ochoty na jedzenie. Obawiam się, że w nocy dwudziestego piątego usłyszałam krzyki zwierząt. Kiedy syn Sasza był tu, śpiewaliśmy piosenki, graliśmy w domino, opowiadaliśmy bajki, filmy, a teraz bardzo źle się czuję sama. Kobiecie wydawało się, że w nocy ktoś zaczął chodzić w pobliżu jej schronienia. Rano Anna zauważyła na śniegu ślady dużych łap kota. Najprawdopodobniej lampart śnieżny wytropił ją i czekał, aby dostać się do wnętrza wraku. Osoby, które później przeglądały pamiętnik kobiety, dostrzegały zmiany, jakie w niej zachodziły. Nie była już tą samą osobą, która ufnie wsiadła do samolotu. Kobieta nie chciała dotykać ciała swojego starszego syna. Niestety trwało to tylko trzy dni. Głód Był silniejszy od wszystkiego. W pamiętniku opisała ona, kiedy rozpoczęła żywić się w ten sposób i które części spożywała, ale w tym odcinku pominę te drastyczne szczegóły. Odnalezione później listy i pamiętnik nazywano listami z piekła. Wpis Anny z czternastego kwietnia. Dwa dni siedziałam bez wody. trzynastego kwietnia w pobliżu wyły głośno trzy wilki i wdzierały się do okien. Wdrapałam się do kadłuba. Było tam bardzo zimno. Całą noc było mi zimno. Czekałam na poranek i gdzieś rano zniknęły i nigdy więcej nie wróciły. Jaką mękę ja tu przeżywam. Teraz zamykam okna, żeby nikt nie mógł przez nie wejść. Wpis Anny z pierwszego maja. Pogoda od rana jest bardzo zła. Sypie śnieg i wieje silny wiatr. Około dwunastej w południe wszystko ustało. Wyszło słońce i pogoda się poprawiła, ale nie było samolotu ani wyprawy. Trochę się popłakałam. Jakie to smutne, że ludzie świętują pierwszego maja, a ja siedzę głodna. Wszystko mi się kończy. Zostały mi jeszcze tylko trzy kawałki do zjedzenia i tyle. Rozdział trzeci. Ratunek. Ci, którzy przeżyli, doznali tak poważnych odmrożeń, że dwóm funkcjonariuszom N K W D musiano amputować stopy. Te ocalił jedynie pilot, który jako jedyny z nich miał takie futrzane buty będące częścią jego munduru lotnika. One ocaliły jego stopy. To właśnie on, Wasilij, będąc w szpitalu w Korog, w pewnym momencie przypomniał sobie nagle o Annie i Saszy i zaginionym towarzyszu. I przypadkowo w rozmowie wspomniał o nich, dodając, że na pewno już nie żyją. W końcu minęły już dwa miesiące od katastrofy. Mimo to postanowiono rozpocząć akcję poszukiwawczą. Trudno odpowiedzieć na pytanie, co było główną przyczyną zorganizowania wyprawy do wraku, czy wiara w ocalenie rozbitków, czy polecenie, jakie nadeszło z Departamentu Lotnictwa Cywilnego, trwała przecież wojna, i zaszyfrowany telegram od Wiaczesława Mołotowa nakazywał odnalezienie wszystkich samolotów R pięć, które rozbiły się do tego czasu, a następnie usunięcie z nich silników i wysłanie ich na potrzeby frontu. Grupa ratunkowa składała się z czternastu ochotników, dołączył do niej także mąż Anny, Iwan Gurjew. ósmego maja zespół wyruszył w górę doliny, kierując się współrzędnymi podanymi przez pilota Kniażniczenkę. Podczas podejścia zauważono w pewnej odległości od drogi, przy rzece, ciało Żukowskiego. Początkowo myślano, że mężczyzna musiał poślizgnąć się podczas zejścia i zginąć w wyniku upadku, lecz gdy Rosjanie zeszli do ciała, odkryli, że dookoła niego leżało sporo łusek po nabojach, a w ręku trzymał on pusty pistolet. W wyniku późniejszej analizy ustalono, że Żukowski został porzucony jeszcze za życia i do ostatniej chwili miał nadzieję, że uda mu się wezwać swoich towarzyszy właśnie wystrzałami z pistoletu.
Ale niestety, podobnie jak o Annie, także o nim po prostu jego towarzysze zapomnieli. dwunastego maja ratownicy dotarli do opisanego przez rozbitków miejsca, lecz nigdzie nie widzieli śladów wraku. A kiedy już mieli rozpocząć powrót, jeden z ochotników przeszedł przez grań i po drugiej stronie, w odległości około trzydziestu metrów, zobaczył na zboczu kadłub samolotu i siedziała na nim kobieta wyglądająca jak cień człowieka. Na ratunek czekała osiemdziesiąt pięć dni. Znajdowała się na wysokości ponad czterech tysięcy metrów, bez odpowiedniej odzieży, wody czy jedzenia. Kiedy z trudem odwróciła głowę i zobaczyła swojego męża, zapytała: Wania, ty prawdopodobnie jesteś już żonaty? Mimo krańcowego wyczerpania, Anna, zadając to pytanie, wykazała się z pewnością świetną znajomością swojego męża, gdyż w istocie Iwan potwierdził, że od miesiąca miał już nową żonę. Po dwóch miesiącach od zaginięcia swoich synów i Anny ożenił się ponownie. Podczas gdy Gurjewa przeżywała koszmar w lodowym piekle, opisując swoje przeżycia w pamiętniku zimą i wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, jej mąż cieszył się życiem ze swoją nową małżonką. Iwan zapytał żony, gdzie jest Sasza. Kobieta nie odpowiedziała na to pytanie, tylko wskazała ręką na leżące koło kadłuba szczątki. Zgodnie z poleceniem z R pięć został zabrany silnik i zniesiono go do miasteczka, a następnie wysłano na front. Po wszystkim, czego doświadczyła Anna, podobno nie była ona szczęśliwa z tego, że w końcu nadszedł dla niej ratunek. Jej psychika była zniszczona. Kobieta trafiła na ponad rok na leczenie do szpitala psychiatrycznego w Duszanbe. Tam udało jej się wrócić do zdrowia fizycznego, a także poprawić zdrowie psychiczne na tyle, by ponownie móc normalnie funkcjonować, normalnie żyć. Wyszła później ponownie za mąż, urodziła dzieci, a następnie doczekała się także wnuków. Pracowała jako pielęgniarka, zmarła w Duszanbe w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i Anna unikała rozgłosu, nie chciała rozmawiać z dziennikarzami, a po wojnie zmieniła nawet swoje imię i nazwisko, chcąc wymazać z pamięci te straszne miesiące. Dalsze losy jej męża oraz trzeciego syna Władimira, który nie był uczestnikiem tego feralnego lotu, nie są znane. Pewnie zastanawiacie się teraz, czy ocaleni zostali ukarani za niepowiadomienie służb o innych rannych oczekujących na ratunek? Otóż wszczęto przeciwko nim sprawę karną za pozostawienie kobiety i dziecka w sytuacji zagrożenia życia. Przerażający dziennik stał się głównym świadkiem tych tragicznych wydarzeń, stanowiąc główny dowód na późniejszym procesie. Wichrow i Masłowski otrzymali różne wyroki, z kolei Piotr Kniażniczenko został wysłany na front do takiego batalionu karnego, gdzie po niedługim czasie zmarł. Jako jedyny z tej trójki nie miał on amputowanych stóp I być może dlatego to on został wysłany na front. To wszystko na dzisiaj. Z takich dodatkowych informacji to miasto, w którym znajdowało się lotnisko, powinno się wymawiać chyba Chorog, a nie tak jak ja powiedziałem błędnie Korog. Znalazłem też informację, że R pięć, którą lecieli, miała usterkę, ale ta usterka dotyczyła podwozia. Była ona zanotowana w takim dzienniku pokładowym, ale oczywiście nie miała ona żadnego wpływu na tą katastrofę, która wydarzyła się w górach Pamiru. I znalazłem też informację, że Anna, kiedy przekazała informację swojemu mężowi Iwanowi, że ich syn Aleksander nie żyje, no to ten miał na nią się rzucić i dopiero ochotnicy powstrzymali go przed jakimiś rękoczynami. I to już naprawdę wszystko na dzisiaj. Ciekaw jestem bardzo waszej opinii na temat zachowania mężczyzn, bo naprawdę ciężko zrozumieć to, co się stało i to, dlaczego nie uratowano wcześniej Anny i Aleksandra. Do zobaczenia na szlaku, do zobaczenia w nowym roku. Życzę Wam wielu wspaniałych, bezpiecznych górskich przygód w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tak jak mówię, do zobaczenia na szlaku i w kolejnym odcinku. Cześć!